Wybacz, sam się prosiłeś. Geralt jestem.
Sukrus, dobrze ci poszło, przyjacielu. Piwo na zgodę? Chodź, pogadajmy w środku. Co cię tutaj sprowadza, Geralt?
Szukam ochroniarza.
Czemu nie?
No właśnie.
A, czyli barter. Ja coś dla...
A Hattori zabije cię.
Szwagier wisi mi pieniądze. Odzyskaj je, to pogadamy.
Zaraza.
Zakotwiczył tu niedaleko w porcie. Wiesz co? W sumie mam gdzieś tego.
To co mam w końcu zrobić?
A rozwal mu ten cały... Cześć.
O co się pobiliście z tym kupcem?
Ech, gdzie moja siostrzyczka miała oczy, jak szła za tego knura?
To był twój szwagier?
Szwagier, nie szwagier. Chuj w każdym razie. Najpierw zagadywał, przywieź miód ze Skellige. Obaj się obłowimy. A jak się wystarałem, to tylko w kółko o niespodziewanych kosztach składu, balansie netto brutto.
Najgorsze te interesy z rodziną.
Święte słowa, przyjacielu.
Witaj. Jestem windykatorem pana Sukrusa. Przyszedłem po...
Pana? Chama nie pana! Niepiśmienni interesów nie robią. Powiedz mu, że zapłacę, jak na Skellige wrosną palmy.
O co się kłócicie z Sukrusem?
Miód importować mi się zachciało. Miód! Rozumiesz? Gówno nie interes. Panie, takie cła dojebali, że jaja się kurczą. I teraz nie mam z czego spłacić tego cholernego łajdaka. Prędzej na Skellige wyrosną.
Wiem.
Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn, kozo jebie!
Ty, Geralt, to jest ten gnojek, co nam Hattori mówi, że sypia z tasakiem, czy jakoś tak?
Sukrus? Co ty tu? Z tym czarownikiem? Ha, ha, teraz wszystko rozumiem, ale mi kawał zrobiłeś!
Hattori was nasłał, co? Zasrany nieludź pożałuje, że go matka nie udusiła pępowiną. Ale najpierw wami nakarmimy kraby.
Ręce precz od mojego szwagra, świński ryju! Tylko ja go mogę prać, zrozumiano?
Szwagier, dawaj napierdalaj z nami Nordlingów chędożonych! Dalej, Geralt, na nich!
Dawaj ich, Sukrus!
Tyrsach!
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard! Sukrus, wybacz! Kocham cię jak brata, niemy ty skurwysynu. Sztama?
Hehehe, <laughs> szwagier, i po co nam to wszystko było? Pewnie, że sztama.
Gdzie jest drakar, który mnie uderzył?